Witajcie, Kamil z tej strony. Witam w projekcie The Mountain of God. Dzisiaj jest trzynastego lutego dwa tysiące, trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Witam Was w wideo numer pięćdziesiąt jeden. Słuchajcie, przez ostatnie lata, ale tak bardziej dosadnie przez ostatnie miesiące czuję prowadzenie w swojej modlitwie przez Boga do tego, żeby skupiać się na bardzo ciekawej stronie mojego własnego chrześcijaństwa. To jest skupianie się nad praktycznością tego, w co wierzę. Na ile to, co wyznaję, jest tylko filozofią i teorią, a na ile tak naprawdę sprawdza się w praktyce. Szczególnie bardzo fajnie widać w momencie, kiedy się prowadzi rozmowę z ludźmi niewierzącymi, albo szczególnie, którzy się bawią w jakąś ezoterykę, czy, czy, czy czary i takie inne rzeczy. Teoretyczne chrześcijaństwo się po prostu nie sprawdza. To jest filozofia, którą odrzucają nawet ludzie, którzy po prostu mają tam, nie wiem, żyją sobie w, w dostatku w dzisiejszym świecie i, i jest fajnie, ale to nic nie zmienia. Natomiast ostatnio Bóg mnie prowadzi właśnie do tego, żeby być osobą, która jest w stanie prowadzić życie chrześcijańskie w bardzo praktyczny sposób i przez to sprawdzać, na ile to jest teoria, na ile to jest faktycznie coś, co działa. I przez to pchnął mnie do tego, żeby spojrzeć na Kościół z tej perspektywy. I co ciekawe, ponieważ jestem, nie jestem w Kościele przez, przez już długi czas, ale Kościół zawsze był i zawsze będzie dla mnie czymś, co bardzo jest bliskie mojemu sercu ze względu na to, że jestem jego częścią, nie będąc fizycznie jego częścią. Ale coś, co, na co patrzę z zewnątrz, nie będąc w środku i wiem, że taka jest moja rola na to, żeby spojrzeć na to z tej strony, żeby móc zobaczyć tak naprawdę, gdzie powinniśmy być. Nie dlatego, żeby osądzać, ale dlatego, żeby przynieść nadzieję i może em, taki zdrowy, zdrowy rozsądek, a, ale też tak jakby być osobą, która po prostu będzie mogła zadać odpowiednie pytania, żeby móc stanąć w miejscu, w którym powinniśmy być jako Kościół, a nie w którym jesteśmy. Bo chyba z tym się zgadzamy, że nie jest najlepiej. I widzicie, to mnie doprowadziło do takiego, do takiego momentu, gdzie Bóg zadał, czy tak jakby pchnął mnie w kierunku myślenia w bardzo specyficzny sposób, żeby zastanowić się, jakim typem organizacji jest Kościół. I to jest pierwszy punkt, który chcę poruszyć dzisiaj. Że jak się przyjrzymy, to chrześcijaństwo czy Kościół sam z siebie jest militarnym typem organizacji. To jest organizacja wojskowa. I jak patrzymy tak naprawdę na, na to, co Jezus robił, bo to najlepsze miejsce, żeby zacząć tak naprawdę sprawdzać, porównać to, gdzie jesteśmy dzisiaj jako Kościół z tym, gdzie tak naprawdę powinniśmy być, jest to, co robił Jezus i z jakim nastawieniem nas zostawił. Bo jak się patrzy na Jezusa, to Jezus miał tak naprawdę dwa główne cele, które, przez które definiował swoją funkcję i z którą nas zostawił. Jedno to jest niszczenie dzieł diabelskich, Co robił przez uzdrawianie, wyganianie demonów, wskrzeszanie ludzi z martwych. W taki bardzo, bardzo praktyczny sposób pomaganie ludziom w rzeczach, z którymi oni sobie nie radzą, z którymi nie radziła się sobie, nie wiem, lokalna medycyna, psychologia, cokolwiek. Nawet jeżeli trzeba było cudów, Jezus uwalniał ludzi, uwalniał ludzi od związania, związania diabelskiego. A druga rzecz to jest głosił, udowodnił przez swoje działanie właśnie z, z punktu widzenia pierwszego i y, ustanowił Kościół na ziemi jako, jako Boże Królestwo. To jest to, po co Jezus był tutaj na ziemi. Niszczyć dzieła diabelskie i ustanowić, ustanowić Królestwo Boże tu na ziemi. I to jest, to jest bardzo ciekawe, bo tak naprawdę jak sobie zobaczymy, co Jezus mówił, w jaki sposób Jezus działał, to jest po prostu przyszedł na ziemię i ewidentnie udowadniał diabłu, że przejmuje kontrolę nad jego królestwem. Bo jak sobie zobaczymy, Jezus w momencie, kiedy był kuszony, to diabeł mu powiedział, słuchaj, to wszystko jest moje i mogę ci to oddać, jeżeli mi tylko się pokłonisz. I zobaczcie, że Jezus mu nie zaprzeczył. Jezus powiedział, co ty gadasz za głupoty? Ta ziemia jest Boża. Nie. Jezus powiedział, zaczął, zaczął cytować Słowo Boże, powiedział, że mu się nie pokłoni, bo tak naprawdę przez to, co mówił, zrobił przez całą swoją służbę i też co jest prorokowane na końcu, że Jezus przyjdzie i laską żelazną będzie władał narodami, władał narodami, aż na końcu diabła i całej jego armii, wszystkim tym, którzy wystąpią przeciwko Królestwu Bożemu, wrzuci do jeziora ognistego, co będzie drugą śmiercią. Jezus udowadnia, że ja się nie muszę, nie, nie muszę ci kłaniać, ja przejmę kontrolę. I to będzie to, będzie to, to tak z angielskiego hostile takeover, czyli to będzie, to będzie po prostu przejęcie kontroli. On nie będzie się pytał nikogo o zdanie. Natomiast co ciekawe, Jezus nazywa Kościół swoim ciałem i mówi, słuchajcie, ja teraz, ja teraz idę do Ojca, ale ześlę wam Ducha Świętego, żebyście mogli czynić jeszcze większe rzeczy niż ja, bo ja byłem jeden, a was będą miliony. Bo Jezus tak naprawdę, jak się przyjrzymy, przejmuje kontrolę nad światem i tak jakby przejmuje, wygrywa wojnę w świecie duchowym, używając nas jako swoich posłanników, jako swoje ciało. I to jest fascynujące, bo później apostołowie kontynuują tą retorykę, mówią a propos, nie wiem, ubierania zbroi Bożej, a propos wojny duchowej, a propos tego, że nie walczymy z krwią i z, i z ciałem, tylko z, tylko z duchem, z duchami, z, z, z światem ciemności. I ewidentnie widać, że Kościół został powołany, został zostawiony na ziemi po to, żeby kontynuować to, co zaczął Jezus, czyli kontynuować z niszczeniem dzieł diabelskich i udowadnianiem i pokazywaniem, że Królestwo Boże jest tu i teraz. Nie kiedyś, nie jakoś jak zostaniemy porwani, porwani jako Kościół, tylko tu i teraz.
I to się wiąże trochę z wideo, które nagrywałem, nagrywałem wcześniej a propos tego, że to tutaj się wszystko dzieje i tutaj się wszystko skończy. W sensie tutaj się zacznie wieczność. No ale nie, nie będę wracał do poprzedniego wideo, zachęcam do obejrzenia. Natomiast to jest ciekawe, bo jeżeli w tym momencie rozumiemy, że jesteśmy militarną organizacją, to znaczy organizacją, która została powołana do duchowej wojny, to to zmienia wszystko. Bo to zmienia tak naprawdę całe nasze nastawienie, bo patrzymy tak naprawdę dzisiaj na Kościół i niestety musimy przyznać, że jesteśmy bardzo daleko od tego obrazu, bo dzisiaj głównymi problemami Kościoła jest to, jaki dom kupić, jaki samochód, że mamy problem z dziećmi w szkole, że chcieliśmy pojechać na wakacje, a nie za bardzo możemy, bo musimy mieć jakiś tam paszport Polsatu, żeby gdzieś tam polecieć. To są nasze problemy. Jak się to ima do organizacji, która jest przygotowana do wojny? Bo jak dla mnie nie ma nic. I wiadomo, że żyjemy w tym świecie i nie możemy się oderwać na zasadzie, bo mamy swoje życie, mamy dzieci w szkole i tak dalej. Ale większość naszego dnia powinna być skupiona na tym, że jesteśmy organizacją wojskową. I teraz sprowadzając to tak jakby do punktu drugiego, czyli co to tak naprawdę znaczy dla nas jako jednostek, bo to będzie miało bezpośrednie przełożenie. No dobra, to ale to jak powinno wyglądać nasze życie? I to jest ciekawe, bo spojrzenie na to w ten sposób powoduje, że musimy zobaczyć, jakie są trzy podstawowe role, które ludzie, którzy są i grupy, które są tworzone w wojsku, jakie mają cele do spełnienia. I tutaj to jest oddzielny temat, jak mamy mówić o tym, jaka jest różnica między, między życiem chrześcijańskim, jako ciebie jako jednostki, jako dziecka Bożego, a jakie są założenia dla ciebie jako części grupy, czyli na przykład lokalnego kościoła. Są dwie oddzielne rzeczy. Ale to jest temat na inne nagranie. Natomiast tak czy siak, jedną, czy pierwszą rolą z tych trzech, które tak naprawdę musimy zobaczyć, punkt A powiedzmy, to jest to, że musisz się nauczyć otrzymywać rozkazy od góry. I tutaj wracam jak zdarta płyta do tego samego tematu cały czas. Musisz umieć słuchać głos Boży. A niestety, po raz kolejny to powiem, spotykam się z ludźmi cały czas, którzy mówią na zasadzie, ale ty tak rozmawiasz z Bogiem, tak? Ale, ale co, to już Bóg ci nie odpowiada od tak po prostu, nie słyszysz go od tak, przecież tak to nie działa. Ja zawsze, co? Jak sobie zobaczycie, co jest napisane w Biblii, to w Biblii jest bardzo prosto napisane. Już pomijam kwestię apostołów, którzy są jakimś wzorem, ale mówisz, a to byli apostołowie. Jezus mówi, moje owce znają mój głos. Jezus nie napisał, słuchajcie, będzie parę z tych owiec, które będą słyszały mój głos i będą mnie znały, a one wam powiedzą, co macie zrobić. Nie, moje owce znają mój głos. Więc jeżeli nie znasz głosu, nie rozumiesz, nie umiesz słyszeć jego głosu, zastanów się, czy jesteś owcą. Brutalne, ale to jest zdrowy rozsądek.
Musisz zrozumieć, że po to masz Ducha Świętego w tobie, żeby słyszeć głos Boży, żeby dostawać rozkazy z góry. Kropka. To jest twoje powołanie. Bardziej już nie można. Ludzie słyszeli Ducha Świętego, będąc w, będąc w czasie, nie, nie mając Ducha Świętego, w czasie Starego Testamentu, a ty masz Ducha Świętego w sobie. Bliżej się nie da. Jesteś świątynią Ducha Świętego, mieszka w tobie. Ale druga rzecz. Tak naprawdę to, do czego są powoływane jednostki, jednostki wojskowe, to jest to, żeby nauczyć się komunikować między sobą w jednostce i nauczyć się i prowadzić treningi razem jako grupa. I tu wracamy do, do, do bardzo ważnego punktu. Patrzymy na, patrzymy na Kościół i mówimy, hmm, mamy ze czterdzieści tysięcy denominacji w samym Kościele chrześcijańskim. I myślisz sobie, hmm, ale, ale, ale jak to? Jezus nie mówił, słuchajcie, to ja wam tutaj zostawiam, a wy zróbcie denominację, słuchajcie, tutaj będą bardziej konserwatywni, tu będzie bardziej charyzmatyczni, tu... Jezus założył Kościół, a nie denominację. Naj, najbardziej, najbardziej dziwne w tym wszystkim jest to, że potrafimy, potrafimy dzielić się, nawet będąc bardzo blisko siebie doktrynalnie, potrafimy się podzielić, bo ktoś się nie zgadza z jedną doktryną. Bam, rozłam w Kościele. I to nie rozłam, który jest błogosławieństwem, na zasadzie dzielimy się, widzimy inne role dla siebie, nie wiem, do spełnienia, że jedni chcą pracować w tym, drudzy chcą robić to, czują powołanie, błogosławimy sobie nawzajem. Nie, to jest rozłam, darcie ciała. A później patrzymy nawet na lokalne społeczności, widzimy, jak się żremy między sobą o jakieś do, te, teologiczne rzeczy, które tak naprawdę mają zerowy wpływ na nasze życie. Bo ja myślę, że, to, że mamy wolną wolę, a ja myślę, że mamy predestynację. Albo ja myślę, że będzie, będzie porwanie Kościoła, a ja myślę, że nie będzie. A ja myślę, że będzie przed wielkim uciskiem, a ja myślę, że będzie po wielkim ucisku. Naprawdę? W momencie, kiedy byśmy rozumieli, że jesteśmy jednostką wojskową szkoloną w walki duchowej, to byśmy rozumieli, że możemy sobie prowadzić takie uniwersyteckie dyskusje cały, cały czas i się bawić, śmiać się ze sobą na zasadzie, a bo ja myślę to, ja myślę tamto i się sprzeczać ze sobą. Ale w momencie, kiedy dostajemy rozkaz, to po prostu robimy to, co trzeba i głównym nic nie ma znaczenia. Znaczenie ma cel, znaczenie ma misja, którą dostaliśmy. I nasze różnice nie mają żadnego znaczenia. I dlatego nie ma znaczenia, czy jestem baptystą, katolikiem, zielonoświątkowcem, charyzmatykiem, czy zwał się jak zwał. Nie ma znaczenia. Jestem dzieckiem Bożym, dostaliśmy zadanie, umiemy z sobą współpracować, ćwiczymy razem, nie ma najmniejszego problemu. Dzisiejszy Kościół jest bardzo daleko od tego. Nie, nawet nie mówiąc o tym, że są kościoły w tych samych miastach, które nie chcą z sobą rozmawiać. To powinno pokazać, jak bardzo daleko jesteśmy od tego obrazu. Niestety.
A trzecią rzeczą, to tak naprawdę do której zostaliśmy powołani jako, jeżeli, jeżeli patrzymy na siebie jako na jednostkę wojskową, to jest to, że powinniśmy się nauczyć wykonywać rozkazy bez ich kwestionowania i być tak przeszkoleni, żeby móc efektywnie wykonać misję, która została nam powołana. I teraz nawet nie wchodząc w ten punkt, jak daleko myślicie, że zajdziemy w tym temacie, jeżeli nie potrafimy ze sobą rozmawiać, nie potrafimy ze sobą współpracować, często nienawidzimy się, albo przynajmniej nie chcemy ze sobą rozmawiać, a wisienka na torcie jest taka, że nawet nie jesteśmy w stanie słyszeć, nie jesteśmy w stanie słyszeć rozkazów z góry. To kończy temat, moi drodzy. I teraz przechodząc do punktu trzeciego, który znowu będzie troszeczkę bardziej abstrakcyjny, ale który tak naprawdę powinien nam pokazać troszeczkę z innej strony ten sam aspekt. Jeżeli jesteśmy organizacją wojskową, to tak naprawdę mamy tylko dwa tryby pracy. Pracę w czasie pokoju i pracę w czasie wojny. Jedno, co się nie zmienia, to nasz cel, nasza misja. I pracujemy niezależnie, czy jest czas pokoju, czy jest czas wojny, pracujemy na to, żeby osiągnąć naszą misję. Nasza misja Kościoła, wojskowa, taka militarna misja naszego Kościoła skończy się dopiero wtedy, kiedy Jezus przyjdzie na ziemię, zniszczy diabła, jego, jego aniołów i wszystkich tych, którzy wystąpią przeciwko królestwu, które on właśnie przyprowadził dwa tysiące lat temu i wrzuci ich do jeziora ognistego. Wtedy prze, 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 przetopimy nasze miecze na, nie wiem, lemiesze, cokolwiek. Przestaniemy być organizacją wojskową, bo wojna będzie wygrana. Ale to jest przed nami. I dlatego w momencie, kiedy mamy czas, czas, czas pokoju, czas wojny, musimy wiedzieć, w jaki sposób funkcjonować w danym czasie. I nie chcę nawet wchodzić w temat tego, że jesteśmy, powinniśmy prowadzić wojnę teraz, bo teraz powinniśmy walczyć. Pomijam ten fakt, pozostawię to tak jakby temat na oddzielne, no, na oddzielne nagranie. Załóżmy, że patrzymy na to w ten sposób. Jesteśmy w relatywnym czasie pokoju. Nic się nie dzieje. Jesteśmy, jest wszystko ok. Przynajmniej większość ludzi, którzy żyją w krajach zachodnich, ma luz. Pomijam, troszeczkę się nam namieszało, te wszystkie lockdowny i tak dalej, ale nic się nie dzieje. Żyjemy w czasie pokoju. Mamy domy, mamy samochody, jeździmy na wakacje, jest super. A nawet teraz Kościół tak naprawdę nie różni się niczym od, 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 od ludzi z zewnątrz. Mamy te same problemy, te same, walczymy z tymi samymi rzeczami, patrzymy na stan ludzi w Kościele, mentalnie bardzo często jesteśmy bardzo w, w słabym stanie. Ludzie, którzy się nie rozwijają przez lata, kościoły, które po prostu, w, w których nie mają misji, których skuteczność robienia tego, co powinniśmy robić jako Królestwo Boże, jest praktycznie zerowa. I nie mówię, że wszyscy. Ale popatrzcie na to w ten sposób. Dlaczego w Kościele tak naprawdę mamy taki escapizm, czyli takie nastawienie w zasadzie, że no, ja tu się nie czuję jak w domu, bo mój dom jest w niebie. To, co robimy, to w momencie, kiedy nic się nie dzieje w czasie pokoju, my czekamy na to, kiedy stąd zostaniemy, zostaniemy zabrani.
Jakie to ma związek z byciem, z byciem armią Boga, które kontynuuje dzieło Jezusa, który niszczył dzieła diabelskie tu i teraz i udowadniał i pokazywał, że królestwo panuje tu i teraz, w tej chwili na ziemi. Te dwa obrazki są tak daleko od siebie, że nie ma w ogóle o czym sobą mówić. Natomiast problem z tego aspektu kwestii rozumienia czasu jest jeszcze jeden. Kościół, mam wrażenie, że nie zrozumiał, oprócz tego, że nie rozumie, że jesteśmy militarną jednostką, nie zrozumiał, że czas pokoju to nie jest czas na obijanie się. To jest czas treningu. Teraz, kiedy nic się relatywnie nie dzieje, jeżeli nie walczymy, bo są tacy, którzy walczą dzień po dniu, ale pomijam ten fakt znowu, teraz, kiedy, kiedy jest relatywny czas pokoju, powinniśmy się szkolić. I może dlatego wielu z was nie rozumie tak naprawdę, że dzieje się coś w twoim życiu, myślisz sobie znowu jakieś doświadczenie. To nie jest doświadczenie, to jest trening. Masz czas pokoju, więc co jakiś czas Bóg zrzuca coś na ciebie, żebyś mógł czy mogła nauczyć się nowych rzeczy. Bo przyjdzie czas, gdzie nie będzie czasu pokoju i to już nie będzie czas na ćwiczenia. To będzie czas na wojnę. I musicie zrozumieć, że, że to jest problem. Dlatego, że jeżeli tego nie rozumiemy, to się obudzimy z ręką w nocniku. Bo teraz jest czas na ćwiczenie. Jeżeli teraz nie ćwiczymy, to na co liczymy w momencie, kiedy przyjdzie czas wojny? Kiedy przyjdzie czas, że fizycznie na tym świecie stanie się coś, co spowoduje, że nie będzie już więcej wakacji. Musimy się obudzić jako Kościół. Bo kilka rzeczy chociażby, które się dzieją dzisiaj, które trochę mnie pchnęły w kierunku nagrania tego wideo. Po pierwsze, sytuacja na granicy z Białorusią. Parę miesięcy temu. Chociaż z tego co wiem, to wojsko ciągle jest na granicy. W momencie, kiedy rozmawiałem z ludźmi, a mam ludzi, którzy są, wiedzą co mówią, są w wojsku i wiedzą co mówią, mówią wszyscy jak jeden mąż. To była prowokacja. Latali dronami nad granicą i mówią, słuchaj, widać było, jak ci ludzie są ładowani do ciężarówek, wywożeni na noc, gdzieś tam do jakiegoś miejsca, ładują telefony i przywożeni są ciężarówkami z powrotem na to samo miejsce. Rotacja. Ewidentnie była to prowokacja i wojsko o tym dokładnie wiedziało. Media o tym nie mówią, bo nie chcą siać paniki, ale to jest prowokacja. Ktoś testował, w jaki sposób zachowamy się w momencie, kiedy stanie na granicy ktoś lub coś, co zagrozi naszej wschodniej granicy. I nagle parę miesięcy później świat zaczyna brzęczeć, że Putin myśli o przejęciu Ukrainy. Po pierwsze jest to śmieszne, że tak naprawdę świat, że Zachód jest zaskoczony tym, tym faktem, bo Putin od początku mówił, słuchajcie, ja chcę odbudować Wielką Rosję, a Ukraina była częścią Wielkiej Rosji. Duh. Natomiast problem polega na tym, że nie wiem, czy wiecie, ale ludzie, którzy w Polsce mają, nie wiem, suwy albo, albo takie bardziej jeepowate samochody, zaczęli dostawać papiery. To są fakty. Dosta- zaczęli dostawać papiery od, od wojska na zasadzie masz taki samochód, musisz wiedzieć, że jeżeli przyjdzie wojna, ten samochód zostanie zarekwirowany dla celów wojskowych.
To są fakty. Do lokalnych biznesów zgłasza się wojsko i sprawdza, na ile będą w stanie używać, na ile, jaką przepustowość mają lokalne biznesy, które mogą, wojsko może potrzebować użyć w czasie wojny. To są fakty. I wisienką na torcie będzie to, jak w pierwszym zborze Kościoła Baptystów na, na, na Walicowej, nie wiem, jakiś miesiąc temu był pastor ukraiński, który powiedział: słuchajcie, módlcie się o nas, bo na Ukrainie ludzie przygotowują się do wojny. Literalnie przygotowują się do wojny. I powiedział bardzo ciekawą rzecz. Mówi, módlcie się o nas, bo jeżeli zostaniemy my zajęci, to wy wiecie, że jesteście następni. I nie chcę wchodzić tutaj w politykę, to nie ma znaczenia, czy to jest możliwe, czy nie, bo to granica Unii Europejskiej, nie ma znaczenia. Chodzi o sam fakt. Putin podjedzie pod granicę, co wtedy? I mówię to w tym kontekście, żebyśmy zrozumieli, że nigdy nie wiesz tak naprawdę, kiedy czas pokoju się skończy. I kiedy będzie tak jak za czasów stanu wojennego, że obudzisz się rano i będziesz miał czołgi na ulicach. Zapytaj się, moi, moi rodzice, <laughs> budzisz się rano, masz czołgi na ulicach, co wtedy? Jeszcze nic się nie stało, nikt nie zaczął bombardować, po prostu tylko były czołgi na ulicach. Świat się zmienił na co najmniej parę lat. Nie wiesz, co w tym momencie World Economic Forum mówi. Nie wiesz tak naprawdę, coś, co to znaczy wielki reset. Ludzie przewidują kompletne złożenie ekonomii. Obserwowałbym wrzesień tego roku. Tak obstawiam. To marzec albo wrzesień są takie dwa najbardziej um, okultystyczne miesiące do robienia takich rzeczy. Mam nadzieję, że nie. A co się stanie, jak się rano budzisz i okaże, że nie masz dostępu do konta, nie masz dostępu do pieniędzy, półki w sklepach są puste w ciągu paru godzin. Musimy zrozumieć, że do takich rzeczy powinniśmy być przygotowani. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że z takie sytuacje będą tak jak Abraham, który był w Sodomie i Gomorze. Przychodzi anioł i mówi, pakuj się i spadamy. Teraz. Nie jutro, nie za tydzień, nie za miesiąc, teraz. I widzicie, problem polega na tym, że nie do wszystkich przyjdzie anioł. Dostaliśmy Ducha Świętego w sobie, żeby móc reagować na takie rzeczy, żeby budzisz się w środku nocy i wiesz, co z tym zrobić. I to nie jest tak, że, bo wielu ludzi, mam nadzieję, że tak nie będzie, że miłosierdzie po prostu Boże ocal, oca, ocali wielu. Ale może być tak, że obudzisz się w nocy, a nie mogłem spać, już się rano nie obudzisz. Bo zostałeś obudzony po to, żeby anioł ci mógł powiedzieć, żeby Duch Święty mógł ci powiedzieć, słuchaj, zbieraj się, masz godzinę czasu, spadamy stąd. A ty powiesz, o, nie mogłem spać. Bo nie rozumiesz, że po to zostałeś obudzony. Jak wielu wstawienników, którzy są obudzeni w nocy. Widzicie, to jest to, co chcę, żebyście wzięli z tego nagrania. Jesteśmy militarnym typem organizacji. To Jezus pokazał i z taką misją nas zostawił.
Nasza misja się nie skończyła i się nie skończy jeszcze przez jakiś czas. I my musimy zrozumieć, jaka jest nasza rola, co to znaczy dla nas jako jednostki, co to znaczy dla nas jako jednostek będących częścią większej jednostki, czytaj Kościoła, że powinniśmy umieć słyszeć rozkazy z góry, że, powin-, że, że powinniśmy umieć ze sobą komunikować i ćwiczyć ze sobą nawzajem, niezależnie z jakiej denominacji jesteśmy, powinniśmy rozumieć i widzieć, gdzie tak naprawdę, kiedy jesteśmy częścią większego Kościoła. I powinniśmy móc wykonać rozkaz, wiedzieć, co to jest za rozkaz i wykonać go bez szemrania, bez dyskutowania i przynieść odpowiedni skutek. I w tym wszystkim musimy rozumieć, że teraz jest czas pokoju, teraz jest czas, żeby ćwiczyć. To, co się dzieje w twoim życiu, to jest trening. Wszystko to jest ćwiczenie. Wszystko. Powinieneś znać swoje powołanie i wiedzieć, co z tym zrobić. Widzicie, zostaliśmy jako Kościół powołani do bardzo konkretnej roli. W momencie, kiedy sytuacja się pogarsza drastycznie, Kościół powinien być tym światłem na górze, solą ziemi. Kościół powinien być przeszkolony, że w momencie, kiedy coś się dzieje nie tak, on jest w tej roli automatycznie. Natomiast dzisiaj to, czym się zajmuje Kościół, nie ma nic z tym wspólnego. Mówimy o uświęceniu, o, nie wiem, o powodzeniu, o wierze, o tym, o tamtym. Nie jesteśmy, nie przygotowujemy się do wojny, nie jesteśmy szkoleni do tego, jaką rolę powinniśmy pełnić na świecie. W dużej mierze. I teraz, jeżeli mijamy się z celem, z którym zostaliśmy, zostaliśmy, do którego zostaliśmy powołani, to zastanówcie się, jaka jest definicja grzechu. Bo w hebrajskim, z tego co wiem, to to jest chybienie celu. Widzicie powiązanie? Dlatego pomyśl o tym i zrób coś z tym. Bo jeżeli myślisz, że zaczniesz swoje szkolenie w momencie, kiedy świat stanie na głowie, wtedy to już będzie za późno. Jeżeli podoba wam się to wideo, świetnie, lajkujcie, nie wiem, dzielcie się tym, komentujcie. Jeżeli nie, to tak samo, lajkujcie, <laughs> komentujcie, ale, ale tak naprawdę, jeżeli wam się to, szczególnie wam się to nie podobało, albo macie coś w swoim sercu, podzielcie się tym, napiszcie, skomentujcie. Nie dlatego, że potrzebuję komentarzy, tylko dlatego, że wiele rzeczy możemy się nauczyć, rozmawiając ze sobą na te tematy. I są rzeczy, z twój punkt widzenia może być bardzo znaczący dla wielu, którzy obejrzeli to wideo albo będą chcieli porozmawiać głębiej na ten temat. Jeżeli jest coś, co chcielibyście, żebym skomentował, żebym nagrał, nagrał coś na ten temat, to bardzo chętnie dajcie znać i nagram to dla was. I tym, optymi-, tym, tym optymistycznym akcentem do zobaczenia w kolejnym nagraniu.